Drodzy bracia, wojownicy Maryi, wszyscy, którzy zechcą z nami podążać w tym różańcu pierwszosobotnim, drogie rodziny wojowników Maryi, drodzy bracia i siostry z kół Żywego Różańca, którzy w te pierwsze soboty miesiąca gromadzicie się tak licznie, by wynagradzać Niepokalanemu Sercu Maryi. Chciałbym, byśmy w tej medytacji biblijnej, w tej katechezie zwrócili swoją uwagę do piątej tajemnicy radosnej, znalezienie Jezusa w świątyni. I chciałbym, byśmy powiązali tą myśl tego szukania Boga z dzisiejszą Ewangelią, którą karmiliśmy się podczas Eucharystii, a która zostaje nam dana jako pokarm do końca tego dnia. Pozornie można było powiedzieć dwie różne tajemnice. Tajemnica szukania Jezusa przez Maryję i Józefa. Jezusa, który gdzieś pozostał w świątyni jerozolimskiej, a tego nie wiedzieli ani Maria, ani Józef. Każdy z nich myślał, że jest w towarzystwie drugiej strony i tak uszli już spory kawał czasu, by się zorientowawszy, że nie ma Jezusa, wracać do tego miejsca, gdzie go zgubili. To jest tak samo, jak człowiek zgubi się na wyjeździe, na pielgrzymce, na wycieczce. Nie chódź, nie szukaj, stań w tym miejscu, gdzie się zgubiłeś. Powrócić do Boga w miejscu, w którym się go zgubiło. Zatem ta sytuacja wydaje się zupełnie niepodobna do tej sytuacji, którą otrzymaliśmy w dzisiejszym słowie. Oto król Herod, tetrarcha, słyszy o Jezusie. I jak wiemy z Ewangelii, w innym miejscu bardzo chce Jezusa spotkać. Przypominam, że właśnie do tego Heroda Piłat odesłał Jezusa, pamiętając o tym, że Jezus pochodzi z Galilei. I Piłat chciał w ten sposób jakoś wejść w dobrą komitywę z Herodem. Te relacje były trudne. Dlatego odsyła mu Jezusa, by pokazać mu, że ten ma też władzę, chociaż jest to władza i tak ograniczona przez Rzymian. Więc taki ukłon w stronę Heroda i mówi Słowo Boże, ewangelista, że Herod bardzo chciał spotkać Jezusa. Można było powiedzieć, że Herod też chciał znaleźć Jezusa.
Dlaczego człowiek szuka Boga? Dlaczego człowiek szuka Jezusa? Po co człowiekowi Pan Bóg? Po co człowiekowi Chrystus? I chciałbym na bazie tych dwóch sytuacji, tej tajemnicy różańcowej i tej tajemnicy dzisiejszej Ewangelii, poprowadzić tę refleksję, tę medytację biblijną. Różne są powody szukania Boga. Różne. Herod jest właśnie jednym z tych powodów. Co nim kieruje? Ciekawość. Herod słyszał o Jezusie wiele dobrych rzeczy. Słyszał o cudach Jezusa, słyszał o tłumach, które gromadzą się przy Jezusie. Słyszał o tym, jak wielkie rzeczy się dzieją. I też bardzo mocno chciał spotkać Jezusa. I wtedy, kiedy Jezusa przyprowadzają do Niego, Herod oczekuje, że Jezus uczyni jakiś znak, jakiś cud. Że wtedy przekona się o tym, że to wszystko, co słyszał o Jezusie, jest prawdą. Ale jak wiemy z Ewangelii, podczas tego spotkania Jezus już skazany na śmierć nie czyni żadnego znaku. Nie czyni nic po to, by Herod w niego, że tak się wyrażę, uwierzył, by się przekonał, że rzeczywiście jest cudotwórcą. Można było powiedzieć, że do tej pory Herod miał wiele okazji, by rzeczywiście przekonać się, że to, co Jezus mówi, to Słowo Boże, które głosi, te czyny, które się dzieją za Jego przyczyną, to wszystko o Nim mówi. Tymczasem On chce coś więcej, coś bardziej spektakularnego, coś bardziej, można było powiedzieć, niecodziennego. Przypomina mi się sytuacja w jednej z międzyrzeckich parafii. Były organizowane modlitwy o uzdrowienia. Zdaję sobie sprawę z tego, że w wielu parafiach takie modlitwy są organizowane. I dobrze, bo Chrystus ma moc uzdrawiania. Ale bywa również i tak, że ludzie nie tyle szukają Jezusa, co szukają uzdrowienia. Ksiądz wikariusz opowiadał taką sytuację, zadzwoniła pewna pani, zapytawszy, czy w tej parafii są modlitwy uzdrowienia. No tak. O której godzinie? O tej. Dobrze, proszę księdza, to mam jeszcze jedno pytanie. Czy jakieś uzdrowienia ostatnio były? Powie ksiądz, ja mam daleko do was jechać. Jeżeli tam się nic nie dzieje, to po co będę kotłować tyle kilometrów?
Ona chciała doznać cudu. Ona nie chciała spotkać Chrystusa. Chciała doznać cudu. Można było powiedzieć, że to jest grupa ludzi podobnych do Heroda, którzy czekają na jakiś znak, na jakiś cud. Wielu naszych znajomych odeszło z Kościoła, może nawet odeszło od Boga, bo właśnie nie doświadczyli cudu. Bardzo o coś prosili, bardzo o coś zabiegali. Mało tego, może nawet byli w stanie w tej intencji wiele pościć, wiele odmówić różańców czy innych modlitw, może nawet ofiarować ofiarę mszy świętej. I można było powiedzieć, Bóg pozostał głuchy. Tak im się przynajmniej wydaje. Że tak jakby ta modlitwa była bez odpowiedzi, wielu z nich odeszło. Chcieli od Boga konkretnego znaku. Zobaczcie, jak bardzo w tym wszystkim widać pychę człowieka, który chce dyktować Bogu, co ma zrobić, jak ma zrobić. Jeszcze mało tego, kiedy ma zrobić. Zobaczcie, że w modlitwie Ojcze Nasz jest wiele próśb, ale jest ta modlitwa jedna najbardziej trudna do przyjęcia. Bądź wola Twoja. I myślę, że wielu z nas z pewnością ma o co Boga prosić. I pewnie wielu z nas czeka na jakiś cud, na jakiś znak. Niektórzy może po kilkanaście, kilkadziesiąt lat. I może niektórym już ręce słabną od modlitwy, kolana mdleją, a Bóg wydaje się, że nie działa. Tymczasem Bóg działa, ale nie w ten sposób, w jaki my myślimy. Jeden Pan Bóg wie, dlaczego trzeba tyle czekania. Są ludzie, którzy traktują Kościół, traktują Chrystusa jako pewien punkt usługowy, jako pewien punkt do załatwiania pewnych usług religijnych. I nie ma tam wcale pragnienia spotkania Jezusa. Jest pragnienia kupienia, wykupienia jakiejś pewnej usługi. Niedawno u fryzjera spotkałem kobietę, która mówi, jak wielu młodych dzisiaj kupuje na różnego rodzaju serwisach, portalach społecznościowych różnego rodzaju zaświadczenia, czy do bycia chrzestnym, czy do bierzmowania, czy do nauk przedślubnych, konferencji przedślubnych, skupień przedślubnych. Są ludzie, którzy dzisiaj potrafią wydrukować wszystko tak, jakby to wyszło wprost z kancelarii parafialnej.
I taki człowiek idzie do ślubu, taki człowiek idzie do chrztu, taki człowiek idzie do innego sakramentu i bezczelnie kładzie kartkę nieuczciwie zdobytą. I nie widzi w tym problemu, bo jest ważna usługa. Jest ważny moment, że człowiek czegoś chce. Nie patrzy na środki, które do tego prowadzą. Po prostu chce. Pamiętam do mojej z jednej parafii, gdzie pracowałem, tragiczny wypadek. Młoda dziewczyna walczyła o życie, ale tak naprawdę lekarze nie dawali żadnych szans. Po ludzku sprawa była beznadziejna. I o dziwo przyszli koledzy, koleżanki, rówieśnicy, młodzi ludzie. Poprosili o mszę świętą w intencji tej dziewczyny. Mało tego, złożyli nawet ofiarę. Ale kiedy odprawiałem tę mszę świętą, kiedy przyszedł moment Komunii Świętej, żadna z tych osób nie poszła do Komunii Świętej. Poprosiłem ich po mszy świętej do zakrystii, mówię, co to było? Czary mary, hokus pokus, wyszedł czarownik, coś porobił i to już ma być wszystko. Oni mówią, no tak, no tak. Oni chcieli mszę świętą. Oni nie chcieli wejść w tą mszę świętą. Ich było stać dać ofiarę na mszę świętą, ale nie było ich stać na to, by wejść głębiej w tą mszę świętą, by móc przyjąć Chrystusa, by móc zmienić swoje życie, by pójść do spowiedzi i by wreszcie Chrystusa zaprosić nie na zewnątrz, ale do wewnątrz. Są ludzie, którzy chcą Jezusa dla swoich potrzeb. Chcą coś Jezusa czymś, że się tak wyrażę, załatwić, coś załatwić Jezusem. Jakaś pewna usługa, jakieś pewne dobro. I właśnie Herod w dzisiejszej Ewangelii pokazuje, że jest bardzo ciekawy Jezusa. Chce tą ciekawość zaspokoić i nic poza tym. Czy zmieniło się jego życie? Przecież on kazał zabić Jana. A przecież, jak mówi Ewangelia, bardzo go lubił. Lubił go słuchać. A nawet się bał. Miał jakieś drżenie przed Janem. Wiedział, że żyje w grzechu. Wiedział, że Jan, który mówi o tym wprost, bezpośrednio, ma rację. I chociaż go uwięził, nie chciał go zabijać. A mimo to uczynił. Po co Herod miał spotkać Jezusa? Czy mógł go uwolnić? Chciał tylko zaspokoić jakąś swoją potrzebę. Można było powiedzieć, chciał od Jezusa usługi, cudu, znaku.
Jeżeli myślicie, że będziecie doświadczać cudu i to zmieni wasze życie, to przypomnijcie sobie słowa Ewangelii. Setki tysięcy ludzi gromadziło się przy Jezusie. Wielu naprawdę doznawało cudów, uzdrowień, wskrzeszeń, nakarmienia głodnych. A ile osób było pod krzyżem? Nie jest prawdą, że cud odmienia życie, bo człowiek jest w stanie sobie to wszystko później wytłumaczyć z biegiem okoliczności, że tak miało być i tak dalej. Po co szukam Jezusa? Druga grupa ludzi, która szukała Jezusa, można powiedzieć, pragnęła Jego obecności, to grupa faryzeuszy, uczonych w prawie. Oni szukali Jezusa po to tylko, by wykazać pewne błędy, nieścisłości, by Jezusa podchwycić na mowie. Ileż to razy czytamy w Ewangelii, że ci ludzie mieli tak zatwardziałe serce, że choćby działy się wielkie rzeczy, to i tak by to nic nie odmieniło. I są może ludzie w Kościele, którzy też przychodzą po to, by szukać błędów. A to nie taka homilia, a to nie taki ksiądz, a to nie takie zachowanie, a tamta w ławce to nie taka jak trzeba, a tamten, co siedzi obok mnie, znowu się wydurnił. Zatwardziałe serce. Człowiek, który szuka Boga po to, by podchwycić Go na jakieś słabości, na jakieś nielogiczności. Wielu śledzi życie Kościoła po to, by tylko wyszukać jakieś błędy, grzechy, słabości i by tym epatować. Im nie chodzi o dobro Kościoła, nie chodzi im o dobro człowieka, o zbawienie człowieka. Oni chcą wykazać, że to wszystko nie ma sensu. I dzisiaj jest wielu w przestrzeni publicznej, którzy właśnie tak chcą żyć, tak chcą pokazać, chcą wybielić swoją niewiarę, swoją zatwardziałość serca, pokazując, patrzcie, oni to robią, oni tak żyją. Może niekiedy my jesteśmy podobni do nich. Może niekiedy gorszymy się postępowaniem takich czy innych osób, także duchownych. I po to tylko, by usprawiedliwić własne życie. Ja nie mówię, żeby rozgrzeszać grzechy. Nie mówię, żeby wybielać, żeby tłumaczyć, że nic się nie stało. Żeby udawać, że wszystko jest w porządku. Nie. Grzech trzeba nazwać po imieniu. Zło nazwać. Ale tym złem się nie ekscytować. Nie spowodować, by tym złem wytłumaczyć własne zło. Bo skoro oni są tacy, skoro oni tak żyją, to po co ja mam się zmieniać? Ze mną jeszcze nie jest wcale tak źle.
I może niektórzy chodzą do kościoła, chodzą do Jezusa po to, by się usprawiedliwiać. Tak jak faryzeusze, którzy byli przekonani, że są święci, że mają prawdę, mają monopol na prawdę, że to racja jest po ich stronie i to niech Jezus się zmienia, i to niech Kościół się zmienia, i to niech Ewangelia się zmienia, bo ona mi nie pasuje tu, tu i tu. Jeżeli mam zatwardziałe serce, to nawet doświadczając obecności Jezusa, nic do tego serca nie wniknie. Lubię to porównanie, jak zakręcisz pustą butelkę i wrzucisz ją na ocean wody, ona dalej pozostanie pusta. Jeżeli twoje serce zatwardziałe, jeżeli twoje serce chce tylko szukać sensacji, błędu, jeżeli twoje serce jest zamknięte na Boga i człowieka, to jak może być tam Chrystus? Wreszcie trzecia grupa ludzi, którzy szukają Jezusa, to właśnie Józef i Maryja i wszyscy ci, którzy tak jak oni szukają Boga. Szukają Boga całym swoim sercem. Szukają Boga, bo to On nadaje sens ich życiu. Kiedy tylko się zorientowali, że Jezusa nie ma, wracają. Wojownicy Maryi to już pewnie 15 razy słyszeli, usłyszą 16. Ale kiedyś nasz lider z Międzyrzeca powiedział taką sytuację z Jasnej Góry. Pielgrzymka wojowników na Jasną Górę, tysiące chłopa idzie przed obraz Matki Bożej. Kobiety stoją, wzdychają, zachwycają się. Cóż za wspaniali mężowie, ojcowie. I jedna taki okrzyk zachwytu wydała. I wówczas jeden z wojowników obrócił się i powiedział, żeby pani wiedziała, że 2/3 z tych tu obecnych ma popaprane życie, popaprane małżeństwa, popaprane dotychczasowe swoje doświadczenia, relacje w rodzinie. Gdzieś pogubiło Jezusa, teraz chce wracać do Niego. No właśnie, szukać Boga, by to On porządkował moje życie. Szukać Boga, by to On wprowadzał szczęście w moje życie. Świat, w którym żyjemy, może dać mi przyjemność. Może nawet ta przyjemność będzie długo trwała. Ale to nie jest to samo, co szczęście. Bóg tymczasem chce dać szczęście, bo Bóg wprowadza pokój w człowieku, w nim samym. Wprowadza pokój między ludźmi. Wprowadza pokój między człowiekiem a Bogiem. I świat takiego pokoju mieć nie ma i nie da.
Świat może dać to, żebym czuł się przyjemnie, czuł się miło, było fajnie. Ale wcześniej czy później, dobrze o tym wiemy, to się szybko kończy. Człowiek szuka Boga, bo to On ma porządkować moje życie, bo to On jest celem mojego życia. On ma słowa, które są słowami życia wiecznego. Tak jak powie święty Piotr na pytanie Jezusa, czy wy chcecie odejść, on powie: Panie, dokąd pójdziemy? Ty masz słowa życia. Ty masz prawdę. I wielu, którzy tutaj się gromadzą, wielu, którzy jest w Wojownikach Maryi, w tej wspólnocie, a także w wielu innych wspólnotach Kościoła, to wielu ci, którzy żyli po swojemu, szukali szczęścia, szukali przyjemności, szukali tego, co miało ich życie napełnić. Okazało się, że to była inwestycja w głupotę, w chwilowość, w tymczasowość. Szukać Jezusa, tak jak Maryja i Józef, to być odpowiedzialnym za Boga w moim życiu, to być odpowiedzialnym za to, co Boże w moim życiu. Szukać Jezusa to szuka człowiek tylko wtedy, kiedy ma z Nim relację, kiedy jest z Nim blisko, kiedy chce być z Nim blisko. Nie chce pozostać na zewnątrz, nie chce pozostać tylko na bazie jakichś Jego cudów, znaków, wyjątkowości, niecodzienności. Ale zechcieć Jezusa szukać, to po to, by Go z powrotem wziąć do siebie, do domu, by był jak u siebie. Warto w dniu dzisiejszym, drodzy bracia, drogie siostry, warto w dniu dzisiejszym zapytać siebie samego i siebie samej, po co mi jest Pan Bóg? Po co ja Go szukam? W której grupie jednej z tych trzech wymienionych w czasie tej homilii, tej katechezy jestem? Po co mi Bóg potrzebny? Dlaczego szukam Boga?